W momencie, kiedy działasz pod silną presją, to reakcja może być następująca. Reakcja może być taka, że my po prostu reagujemy lękowo i zaczynamy w tym momencie kłamać. Ktoś chce wymusić na nas pewną odpowiedź i my po prostu udzielamy kłamliwej odpowiedzi. I oczywiście w takich momentach potrzebne jest następujące zachowanie. Zachowanie, które jest zachowaniem wynikającym z przyzwyczajenia mówienia prawdy. W momencie, kiedy tego nie ma, to my pływamy, jakby dostosowujemy swój pogląd do tego, co się dzieje i bardzo często wtedy dokonujemy takiego samozaorania, ponieważ w tym momencie, kiedy my powinniśmy natychmiast dostarczyć prawdy, ponieważ tylko prawda może nas dalej poprowadzić, my zaczynamy kłamać, zaczynamy dostosowywać się, zaczynamy formułować opinie, które tak naprawdę są opiniami dla nas destrukcyjnymi. Dlatego <clears throat> działanie pod presją wymaga odpowiedzi, która na stałe jest zakorzeniona w naszym sercu. Tą odpowiedzią jest zawsze i tylko zawsze prawda.